Siemanko widzowie, w dzisiejszym odcinku pokażę wam, jak zrobiłem bardzo dobre itemy na teparkach. E, Macie losowanie na sto płomyków. E, Jedyne wymagania to subik, łapka w górę, miły komentarz z nickiem. E, No i co? Zapraszam was do oglądania. Elo!
Mój bratan dalej kontroluje biznes po celi. Nie pierdol mi o workach, tu przychodzą kontenery. Nas nie szuka policja, nas szukają łowcy cieni. Jak umrę, to bogaty, tego kurwa nic nie zmieni.
Tylko Rysiu albo Skelly. Tylko Rysiu albo Skelly. Tylko Rysiu albo Skelly. A dla Niuni Birkin albo Kelly.
Ej, ej, nowa lalka wisi przy mnie jak labubu, bo pełna wanna szampanów, jak wchodzę do klubu. Ta sama branża, tylko inna skala ruchów. Za pasem klamka, uwaga, bo kuku na muniu. Do butiku, żeby jej poprawić nastrój. Sos narkotyków kilkanaście koła nastrój. Tak w nawyku co dzień zarabianie hajsu. Chciałem ochłonąć, to kupiłem trochę hajsu. Się nie pierdolę w tańcu, więc pastuj mordo. Albo cię skopię i się prześpię z twoją siostrą. Niunia ma mokro jak mafia z Maroko. Koneksje wszędzie, nawet poza Europą.
Mój bratan dalej kontroluje biznes po celi. Nie pierdol mi o workach, tu przychodzą kontenery. Nas nie szuka policja, nas szukają łowcy cieni. Jak umrę, to bogaty, tego kurwa nic nie zmieni.
Tylko Rysiu albo Skelly. Tylko Rysiu albo Skelly. Tylko Rysiu albo Skelly. A dla Niuni Birkin albo Kelly.
Odkąd kupiłem jej Kelly, nie chcę wyjść z mojej pościeli. Wiesz, że w jedną noc mogę jej życie odmienić. Pomnożyć zarobki i między swoich podzielić. Nie sięgasz mi do pięt, moja podłoga twój zenit. Świeży white tee i do tego Uptown. Zegarek plain Jane, droższy niż twój bust down. Platin day date noszę na trening w klapkach. Fuck you pay me, powtarzam to jak mantra. Przerażenie w oczach, tak jakby zobaczył ducha. Kiedy w kominiarce do drzwi idol mu zapukał. W moim życiu tylko dwie drogi, fortuna lub pucha. Jedyne co umiem dobrze to rapować i ruchać. Mój bratan dalej kontroluje biznes po celi. Nie pierdol mi o workach, tu przychodzą kontenery. Nas nie szuka policja, nas szukają łowcy cieni. Jak umrę, to bogaty, tego kurwa nic nie zmieni.
Tylko Rysiu albo Skelly. Tylko Rysiu albo Skelly. Tylko Rysiu albo Skelly. A dla Niuni Birkin albo Kelly.
Wejście do klubu, scena filmu, paparazzi, światła, kamera, akcja. Wszyscy na czarno, czarne auta, wjeżdżamy jak rządowa delegacja. Pau! Korki szampana walą jak klamoty. Pau, pau! Pijemy za wolność, jak spadają głowy.
Niech żyje wolność, wolność i swoboda. Przy rozporku głowa robi mi loda. Gdzie nie wbijamy, zawsze jest trzoda. To awionetki, Pablo Escobar. Torba na trening, w niej maczeta i gaz. Tu turu turu baby shark. Model sypie proch na blat. Wiesz gdzie dzwonić, jak nie chcesz spać.
Honorowa salwa za tych, co nie mogą. Pał, pał! Na głowach wrogów tańczymy pogo.
Ja chcę z niej ściągnąć kieckę, ona zjeść mnie i nie używa rąk. Synonim dziwki męskiej, hajsu nie chcę, rucham, to dla mnie sport. Mały szatan, nogi rozkłada mi jak tarota cyganka. Cała się trzęsie miękka, robi się jak wata. Kolejna do mnie mówi, ja nie jestem taka. Ja już zmęczony, ona dalej ciągnie flaka.
Wejście do klubu, scena filmu, paparazzi, światła, kamera, akcja. Wszyscy na czarno, czarne auta, wjeżdżamy jak rządowa delegacja. Pau! Korki szampana walą jak klamoty. Pau, pau! Pijemy za wolność, jak spadają głowy.
Ha. Wjechałem na świeżo, zjadłem dużo, a cały czas nie gram tego jak nowy. Pękła furta, wróciłem jak nowy. Mówią to Actavis, a piją Akodin. Odbijam tą młodą jak Świątek, chcę kubański, a nie tenisowy. Inżynierzy wjechali jak wilki, jak kundę ciągle wyją, wszędzie słyszę skowyt. Jak to pociąć, powiem Kuskowi siedem jeden, wiecie, że gość tu stoi. Chłopaki robią burdę, mamy wylane na to, co nam przystoi. Czarną z Polski nic nie przykładam do skroni. Wjechał inżynier, mogę cię skroić. Cały czas swoją drogą, nic mi nie zabroni. Tak swoją drogą jesteście chujowi.
Ej, na biało jak koka, to linie Katar. Biznes class, outfit Prada. Jestem wysoko, czarnuchu latam. Mm. No risk, no ride, ma brada. Przez granicę tak jak inżynier. Ej, krwawe diamenty z Konga. Adrenalina sprawia, że żyję, to nie G, to ej, kondor. Nominałem wypchany, Amiri jeans. Na mnie latynoska z Medellin. Wchodzę do klubu zjarany i w kubku mam lean. Wszystko, co robimy, to film.
Wejście do klubu, scena filmu, paparazzi, światła, kamera, akcja. Wszyscy na czarno, czarne auta, wjeżdżamy jak rządowa delegacja. Pau! Korki szampana walą jak klamoty. Pau, pau! Pijemy za wolność, jak spadają głowy.
dwadzieścia jeden gram, tyle co waży dusza. dwadzieścia jeden gram, czujesz jak ciebie opuszcza. dwadzieścia jeden gram, a za pazuchą trzy czwórka. Przypierdol jeszcze raz, jakby nie miało być jutra.
Jak umrę, to bogaty, tego kurwa nic nie zmieni.
Tylko Rysiu albo Skelly. Tylko Rysiu albo Skelly.